Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 16. Miara kąta wpisanego w okrąg jest o 20 stopni mniejsza od miary kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Należy określić miarę kąta wpisanego i wybrać odpowiedź z czterech podanych możliwości. W zadaniu występują dwa kąty. Oznaczmy je alfa i beta. Pierwszy z nich, alfa, to kąt wpisany w okrąg. Wierzchołek tego kąta leży na okręgu, a ramiona kąta to dwie cięciwy okręgu. Te dwie cięciwy to odcinki, które mają wspólny początek w wierzchołku kąta alfa, natomiast ich końce leżą w dwóch różnych punktach na okręgu. Kąt beta to tak zwany kąt środkowy. Jego wierzchołek leży w środku okręgu. W treści zadania wspomniano, że kąty alfa i beta są oparte na tym samym łuku. To znaczy, że końce ramion kąta środkowego leżą w tych samych punktach, co końce ramion kąta wpisanego alfa. Zgodnie z treścią zadania kąt beta jest o 20 stopni większy od kąta alfa. Możemy to zapisać jako beta równe alfa plus 20. Z kolei tablice matematyczne podpowiadają, że jeżeli dwa kąty, wpisany i środkowy, są oparte na tym samym łuku, to miara kąta środkowego jest dwukrotnie większa od miary kąta wpisanego. Zapiszemy to jako beta równe 2 razy alfa. Na tym etapie rozwiązania mamy dwa równania z wartościami kątów alfa i beta. Ponieważ po lewych stronach obydwu równań występuje kąt beta, to możemy w łatwy sposób wykonać podstawienie jednego równania do drugiego. Otrzymujemy 2 alfa równe alfa plus 20 stopni. Obliczamy stąd alfa. Odejmujemy alfa od obydwu stron równania i mamy rozwiązanie w postaci alfa równe 20 stopni. Pasuje to do odpowiedzi C podanej w treści zadania.